Siema, siema, jak doskonale wiecie, rzadko nagrywam huntingi, no ale dzisiaj z uwagi na kolejne święto e, Hot Wheelsowe w Dino, <laughs> czyli e, promkę, zakładam, że mogą się pojawić jakieś nowe, nowe rzuty, więc jadę zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Oczywiście standardowo zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, no i również zachęcam Was do dołączenia do serwera Discord Łowcy Hot Wheels. Pragnę nadmienić, że w najbliższą niedzielę będę również na wymiankach w Piasecznie, także zabiorę ze sobą również jeden czterdzieści trzy, taki dosyć pokaźny, pokaźny karton, głównie rajdówek, kilka serwisówek, więc może komuś coś wpadnie do, do głowy, więc jeżeli się wybieracie i zbieracie jeden czterdzieści trzy, to, to możecie ze sobą śmiało zabrać. Ja oczywiście przygotuję taki filmik prezentujący, co ze sobą zabieram, żebyście widzieli, na co się szykować, jeżeli chodzi o moje, o moje zbiory, o moją wymianę. Ja również zachęcam Was do brania udziału w konkursie. Jeszcze trwa do soboty, do dwudziestego siódmego. Tam będzie informacja, informacja o zwycięzcach pojawi się w, właśnie w sobotę. Myślę, że w okolicach godziny dwudziestej drugiej. Coś koło tego, tak żeby każdy na spokojnie mógł sobie to przejrzeć. Nie przedłużam. Widzimy się w dalszej części filmu. Zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek było w tym Dino. Pierwsze Dino, słuchajcie, kibel totalny, taki totalny, przegrzebane po prostu wszystko. Nie wiem, czy to była jakaś wystawka resztek, czy, czy faktycznie ktoś już był przede mną. No, wskoczymy teraz do Kika, bo mam po drodze akurat, także zobaczymy i lecimy dalej. Coś się trafiło, słuchajcie. Jakieś pięciopaczki nawet. Dobra, grzebiemy. Dark Horse'a białego. Polowałem na niego, słuchajcie, bardzo długo, także jest. Jest Dark Horse. Czarną Rivierę mam. Weźmiemy Purchawę. Pozdro Adaś. I co tu mamy? Kinkuda. Cortina. Chyba tyle. Patrzymy tutaj. Zobaczymy, co tutaj mamy. Cortina. Jedną dla młodego jeszcze wezmę. Zobaczymy, co to będzie. Widać, że świeżutka dostawa, słuchajcie, bo jeszcze niezbyt przegrzebane. A może wezmę, a nie, Irokez chyba już ma tego Pixel Shakera. Jedną ręką będzie ciężko, także chyba na chwilę wyłączę. Formułki za cztery dychy, Night Burners. Ale odpuszczam, wszystko mam.
Trafiony drugi, ale nie wygląda to zbyt kolorowo. Także grzebiemy, słuchajcie. Patrzymy, grzebiemy. Zobaczymy. Tyle z całości, chociaż Cadillaca odłożę szczęśliwcowi. Lecimy dalej. I słuchajcie, Dino numer dwa już trochę lepiej. Jadę do trzeciego, zobaczymy. Wygląda na to, że albo już te dostawy w Dino e, były przetrzepane, albo już są e, wykładane jakieś resztki, może tak, bo no, innej opcji nie widzę, jeżeli chodzi o, o kwestię, o kwestię ilości, bo widać, że te kosze są tak naprawdę do połowy, do połowy wypełnione. Nie ma takiego dużego wysypu jak przy tym pierwszym rzucie, nie wiem, sprzed kilku miesięcy, nie pamiętam, dwa miesiące temu, trzy miesiące temu. Cieszę się, że w ogóle udało mi się trafić Dark Horse'a. Nie przedłużam. Zobaczymy, co tam w trzecim i w czwartym i wracam do domu, robimy podsumowanie. No i słuchajcie, standardowo co kraj to obyczaj. Przy, podczas rozmowy z jednym z pracowników, z panią, która mnie obsługiwała przy okazji zakupów, no okazało się, że u nich akurat dopiero jutro prawdopodobnie ta dostawa dotrze, czyli w środę, wtedy kiedy gazetka wchodzi. Nie wiem, nie wiem, jadę do ostatniego i wracam do domu robić podsumowanie dla was bardzo skromne. Tak mi się... Dino ostatniej szansy, słuchajcie. No i słuchajcie, tak jak widzicie na przebitkach nie chciałem nagrywać, bo stałem i tak pod głośnikiem, więc mało byłoby słychać. E, już jest późno dosyć, <laughs> więc też światło nie najlepsze. E, pojawił się ten set Street Scene, e, który widzieliście między innymi z trzysta Z X, między innymi z jajkiem e, czarnym, e, Lancerem, szóstką, e, piątką albo szóstką, piątką chyba. E, I słuchajcie, z sto osiemdziesiąt S X, S trzynaście. Jeżeli chodzi o <laughs> main, generalnie tam jest tak, że on był narzucony, był wrzucony tak jakby do pudła z Lego. W ogóle karton był cały przemoczony, więc wydaje mi się, że ta dostawa mogła stać od samego rana, albo gdzieś tam w chłodni. Bądź było to przygotowywane już do zwrotu. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Nikogo z obsługi nie, nie zaczepiałem, bo zobaczyłem, co się tam dzieje, więc mówię, nawet nie chciałem gitary zawracać. Ehm, także no, oprócz mainów, jeżeli komuś brakuje, coś tam z tych półpremek może się tam trafić w pojedynczych dino. Jeszcze słuchajcie, szybko Pepco, Teddy i Netto chyba jeszcze jest, także za mną, także jak zobaczycie, może tam się coś poszczęści.
No jak widzieliście w netto, co prawda coś tam było, natomiast nic powiedzmy z kręgu moich zainteresowań. Ten, tego Mustanga już posiadam, którego widzieliście. Welly, duży wybór, większy niż, niż w przypadku Pepco, natomiast dla mnie Welly to jest taki, no bardziej zabawka, wiadomo, to jest, to jest logiczne. Ta jada, którą, e, którą widzieliście, czyli ten biały Mustang, e, fajne są to, e, są to odlewy na pierwszy rzut oka, natomiast im dłużej się przyglądałem, tym gorzej, tym gorzej to wygląda i absolutnie nie jest warto, bo w okolicach chyba czterech dyszek, nie chcę was okłamać. trzydzieści dziewięć złotych chyba, o ile pamięć nie myli. Uważam, że tak średni deal, są fajniejsze, fajniejsze samochody w tej kasie. Lecę dalej i widzimy się w prezentacji. No i słuchajcie, powrót, jak widzicie, skromnie. Nie było za bardzo czego wybierać, już to mówię, na siłę tych majoretek też nie brałem, bez sensu. Yy, tym bardziej, że i ja i młody już mamy po jednej sztuce, więc yy, tego, co mnie interesowało. jeden czterdzieści trzy właściwie yy, ta skala, powiedzmy, Welly zbliżona do jeden czterdzieści trzy. Yy, uważam, że gdzieś tam też yy, może młody by się ucieszył, ja niezbyt, powiem wam szczerze. Jakoś tak yy, jednak, yy, jednak yy, staram się odbijać, trochę urozmaicam, wiadomo, jeżeli wpadnie mi gdzieś tam któryś model oko, to faktycznie nie, nie, nie gryzę się długo z myślami, żeby wziąć, natomiast to, co było, uważam, że niezbyt, niezbyt ciekawe. Może tam Murcielago dla kogoś, dla kogoś mogłoby być dosyć atrakcyjne. No i G T R, ale G T R miał taki budyniowy kolor, z tego co pamiętam. Taki troszeczkę jak berlińska taksówka, więc no średnio. Zaczniemy sobie oczywiście od Carrery. Model troszeczkę niedoceniany, bardzo prosty cast, ale powiem Wam szczerze, że yy, fajnie zdetalizowany. Płyta jest yy, uboga, wręcz yy, prymitywna, bym powiedział. Natomiast ma fajne yy, patenty typu odlane lusterko, typu yy, wlew paliwa, uchylone szybki. Taki naprawdę przyjemny, przyjemny cast. No i co by nie mówić, jednak to ten samochód Wsławił, wsławił Porsche i na cześć tego właśnie modelu ten, ten napis się pojawiał w dziewięćset jedenaście. Honda V F R siedemset pięćdziesiąt. Już w poprzednich zdobyczach pokazywałem ten, ten model. Tutaj akurat zrobię sobie z niego breloczek. Mam jeden na słabszej karcie, jeden zostanie oczywiście dla mnie tak na pamiątkę w opakowaniu, natomiast trzeci poszedł już dla młodego, już sobie go otworzył i stwierdziłem, że sobie zrobię breloczek, bo to jest taki, tak jak mówiłem już, bohater mojego dzieciństwa. Każdy marzył, żeby mieć ścigacza. No jak, jak ścigacz, no to albo Kawasaki Z X siedem R z Młodych Wilków, albo właśnie taka V F R-ka, no taki charakterystyczny przycinak z przełomu lat osiemdziesiątych, końcówki lat właściwie osiemdziesiątych i początku dziewięćdziesiątych. No genialna sprawa. Jeszcze jakby to był olejak, no to już w ogóle, kurczę, by człowiek <laughs> piał. I najciekawsza sprawa. Najciekawsza, ponieważ jest to cast tak naprawdę świeży. Trochę przemilczany, mało o nim informacji. A ja pozwolę wam, pozwolę sobie wam przedstawić kilka szczegółów i porównać go do jeden do jednego, no bo tak mówię, miałem okazję już tego Dark Horse'a widzieć, więc, więc sobie tutaj, więc sobie tutaj podywagujemy. Mam tutaj model otwarty, więc może od razu zaczniemy sobie. Już młody się dorwał. Zaczniemy sobie od samego, samych proporcji. Wydaje mi się, że są w miarę ok. Ogólnie Mustang jest na żywo bardzo dużym samochodem. Zresztą widać to dokładnie na filmach, jak Mustangi ścigają się z innymi pojazdami. On jest naprawdę kawał wozu. To jest potężny samochód. Cast ogólnie, jeżeli chodzi o sam odlew, to powiem Wam szczerze, że jest całkiem nieźle obrobiony. Nie widzę tutaj żadnych nadlewek. Jak na maina jest naprawdę, jest naprawdę ok. Standardowo spoiler zlany razem z castem, jak widzicie, czyli mamy tutaj, nie mamy tutaj przerwy tej charakterystycznej. Dosyć mocno zaakcentowana blenda tutaj na tylnej klapie i mocno zaakcentowane światła. Nie zlewa się to w jedną, w jedną całość. Wygląda całkiem przyzwoicie. Splitter z wydechami też całkiem ok, jest zdetalizowany. Uważam, że jak na mainową tą serię kawał dobrego, dobrej roboty. Mamy nawet lusterka, słuchajcie, lusterka całkiem przypominają nawet e, <laughs> Mustanga jako tako. Fajny zabieg tutaj z nadlaniem, tak wyprowadzeniem płyty pod takie nakładki progowe, plus splitter zderzaka od razu. E, wygląda to ok, jest naprawdę przyzwoicie zrobione. Płyta sama w sobie jest bardzo prosta. Tutaj mamy podstawowe elementy zawieszenia, jak widzicie, plus dyfer tylny. Nic się tutaj szczególnego nie dzieje. E, mamy taką felgę. Ta felga jest, troszeczkę przypomina, słuchajcie, Taki wzór, który był dostępny w S pięćset pięćdziesiąt, czyli w tej starszej generacji Mustanga. Trochę rotory. Ciężko mi określić. Jeśli chodzi o górę, to uważam, że tutaj ta półka jest trochę zbyt długa. Uważam, że ona powinna być co najmniej połowę krótsza, natomiast domyślam się, że wynika to z mocowania, z mocowania właśnie kasty do, do płyty, czyli tego, tego nitu, tego zgrzewu. Mamy tutaj głośniki. Kurczę, czy te głośniki tak wyglądały? Nie mogę sobie przypomnieć. Nawet mam antenę, o, jak widzicie. I z fajnych bajerów. Fotele to nie są rekarówy, to są fabryczne fotele standardowe dla S pięćset, S sześćset pięćdziesiąt. Natomiast mamy strasznie jakoś dziwnie umiejscowioną tą kierownicę. Ten talerz jest trochę zbyt wysoko. Jeżeli chodzi o deskę, charakterystyczne wyświetlacze. One przychodzą i są lekko pod kątem. Mamy selektor zmiany biegów, natomiast nie mamy tego, nie widzę tej odlanego hamulca ręcznego, który jest tak naprawdę hamulcem elektrycznym, ma funkcję driftową. To jest fajny patent w ogóle w Mustangu. Mamy tutaj również odlany razem z wnętrzem, zakładam, ten wlot powietrza na masce, bardzo charakterystyczny. I mam odlanego tutaj pięknie konika. Natomiast te czarne usta, Boca Negra, jak to się mówi z hiszpańskiego, tak zaszpanuję. Była taka edycja Seata Ibizy, Cupry. Ogólnie jak widzicie, on jest troszeczkę, to tampo jest troszeczkę krzywo, natomiast wiadomo, to jest main. Natomiast e, jeśli chodzi o sam wlot, on nie jest obrobiony dookoła e, na czarno, więc dosyć mocno się to rzuca. Trochę szkoda, można było już e, maznąć na czarno przynajmniej ten front i mieć święty spokój. E, Same, samo tampo jest troszeczkę tak przerysowane, wygląda trochę jak Robin. Ale fajny patent jest tutaj, zwróćcie uwagę, to dobrze widać teraz na tym filmie. Lampy są w chromie, przez co mamy efekt takiego świecenia, jak widzicie. No, całkiem przyzwoicie to wygląda, uważam, że, że naprawdę okej. Nie no, słuchajcie, jak, jeżeli miałbym ocenić tak realnie ten cast, tutaj mógłbym się przyczepić do tej obróbki tutaj wokół szyb. Natomiast tak to bym dał spokojnie w okolicach osiem i pół. No tutaj minimalny minus za tą obróbkę tych, tych, tych wlotów. Wygląda to słabo. No i brak tam po tyłu. Zakładam, że jest to właśnie, wynika właśnie z tego, co widzimy tutaj na boku. Nawet pokrycie, słuchajcie, tych panel lines jest całkiem niezłe. Nie widzę odlanych wycieraczek w ogóle. One są schowane.
No tak, osiem i pół, zasłużone wydaje mi się. I słuchajcie, jak ja oceniam ten hunting, jeżeli miałbym go ocenić w skali od jednego do dziesięciu, no to oceniam go na cztery, na trzy. Cieszę się z Dark Horse'a strasznie, bo, bo faktycznie jest to, jest to cast, którego szukałem bardzo długo, a nie chciałem na niego kłaść więcej niż dziesięć złotych, powiem szczerze. Jeżeli chodzi o, to, o tą resztę, no to co widzieliście, jeszcze dobrałem tam jakiś telefonik dla młodego i tak dalej, no i podwójnie po każdej sztuce. Wydaje mi się, że trochę za wcześnie wyjechałem, wydaje mi się, że jutro mogło być więcej. Może się mylę, czyli w środę, w środę dwudziestego czwartego dokładnie, tak gwoli ścisłości. Uważam, że gdzieś tam albo te dostawy były na tyle małe, że, że faktycznie co ciekawsze się wyprzedały, to jest po prostu przerzut między oddziałami, albo faktycznie dopiero najlepsze przed nami i, i, i jutro zaczną się wysypy shortsów co cierpliwszych i, i, i faktycznie może się coś ciekawego trafić. Ja powiem szczerze, że raczej większe nadzieje wiążę z niedzielną wymianką, jeżeli chodzi o coś ciekawego. Może, może tą Ameryczkę sobie uzupełnię, może trafi się coś, coś ciekawego za z jeden czterdzieści trzy, może ktoś się będzie chciał wymienić, zobaczymy. Tak mówię, szczegóły wkrótce w oddzielnym filmie, myślę, że koło czwartku wrzucę Wam, co tam będzie ciekawego u mnie do wymiany. Tyle z mojej strony, moi drodzy. Ja Was przepraszam oczywiście w międzyczasie za, za te słabe światło, które, które się tam pojawia w filmie, ale tak mówię, w warunkach polowych to nagrywałem, już nie chciałem tutaj, chciałem trochę na gorąco to skomentować, żeby nie stracić wątku, bo niestety mam taką manierę, że mam pamięć złotej rybki <laughs> i często zapominam, co miałem powiedzieć. Standardowo zachęcam Was do subskrypcji, standardowo zachęcam Was do lajkowania, oczywiście do dołączenia do serwera Discordowego. Zachęcam Was również do jednej rzeczy bardzo istotnej, ponieważ zauważyłem, że wielu z Was ogląda polską scenę, powiedzmy, zbieractwa. Zachęcam Was również do tego, aby śledzić innych twórców. Chodzi o to, że każdy z twórców ma zupełnie inny profil zbieractwa i na zupełnie innych rzeczach się skupia, więc mówię, zachęcam Was również do tego, żeby, żeby zobaczyć, co u innych słychać. Wydaje mi się, że są naprawdę bardzo ciekawe kanały na polskiej scenie, które warto odwiedzać. Przedstawiają bardzo ciekawe modele, bardzo ciekawe historie, więc zachęcam Was do tego jak najbardziej również. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku, no i do zobaczenia w niedzielę na wymiankach.